Szanowni Państwo, dzisiaj obchodzimy jubileusz 60 lat Domu Kultury. 60 lat Domu Kultury, musicie przyznać, że brzmi dumnie. Jubileusz to dla nas nie tylko moment refleksji, ale także okazja, by wyrazić wdzięczność wszystkim tym, którzy tworzyli i tworzą z nami tą wyjątkową historię. Podczas dzisiejszego jubileuszu wyróżniliśmy kilka wspaniałych osób, w tym pracownika Domu Kultury, panią Mariolę Żak. Wieloletni pracownik został odznaczony dzisiaj odznaczeniem Zasłużony dla Kultury Polskiej, przyznanej przez ministra kultury i dziedzictwa narodowego Hannę Wróblewską. Odznaczenie wręczył dyrektor gabinetu wojewody, pan Łukasz Mucha. Również zostały uhonorowane osoby, które przez wiele lat przyczyniły się do rozwoju kultury w naszym regionie. Między innymi pani Danuta Bobowiec, Zdzisław Kwaśniewski, Stanisław Przodo, Zdzisław Szynal, Zdzisław Skoczylas, Jan Tokarz, Piotr Kaleta, Artur Jaroń, Paweł Korepta, Tamara Maj, Bogdan Ptak, Grzegorz Kielesiński, Roma Owsińska, Jerzy Cygan, Aleksandra Sikora i Andrzej Żądło. Im wszystkim serdecznie gratulujemy. Dzisiejszą galę rozpoczęliśmy pięknym spektaklem tanecznym grupy tanecznej Perfecta Dance, działającej przy Buskim Samorządowym Centrum Kultury, Szkoły Tańca Sylwany Patłaszyńskiej, a zakończyliśmy galowym koncertem Buskiej Orkiestry Zdrojowej.